Pogadajmy. Ostatnie filmy u mnie na kanale były z tripa Nati na szlaku. Przy okazji możecie napisać, czy te filmy wam się w ogóle podobały. Jak widać tutaj gdzieś, to moim statystykom niestety nie. Ale powiem wam szczerze, że przeznaczając bardzo dużo godzin, bardzo dużo czasu na zmontowanie takiego jednego filmu, e, chce się, aby taka statystyka jakkolwiek wyglądała, żeby to jakkolwiek cieszyło. Może moim błędem też jest, że właśnie was nie proszę na przykład o łapki. No, ja tak właśnie nie chciałem tego robić jakoś, no ale sobie uświadomiłem, że mam coraz jednak więcej subskrypcji i, i żeby, żeby kanał nie umarł w żaden sposób, to, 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 to jednak gdzieś tam muszę czasami o tym wspomnieć, więc byłoby mi bardzo miło, jeżeli zostawilibyście łapeczkę w górę pod tym filmem i subskrypcję, czyli czerwony przycisk, który jest na moim palcu, kliknijcie tam na dole. Znaczy słyszałem gdzieś, że po ostatniej e, aktualizacji czerwony przycisk już nie jest czerwony, tylko szary i era czerwonego przycisku się skończyła, więc w sumie te tłumaczenie już nie ma sensu. Kurde, YouTube, wszyscy youtuberzy muszą sobie wymyślić nową gadkę. Piszcie na pewno też pomysły na filmy w komentarzach. E, jest to coś bardzo ważnego dla mnie, co na pewno przełoży się w przyszłości na to, co będę nagrywał i tak dalej. Czasami robimy jakieś shortsy poradnikowe, shortsy właśnie z Minecrafta, jakieś ciekawostki. Na pewno będą też filmy przy komputerze, jak mówię, gry, gry, gry i poradniki, e, jak zostać youtuberem też pewnie wróci. E, te, też moje umiejętności, e, jeżeli chodzi o Adobe, o Premierkę, o Aftera, bardzo dużo się, bardzo, bardzo się zwiększyły, więc będę też mógł wam pomóc w wielu kwestiach właśnie dotyczących tego. Nie mówiłem tego nigdzie na socialkach u mnie, ale byłem chory cztery dni i miałem gorączkę trzydzieści dziewięć stopni. Początek roku szkolnego jest, co oznacza, że też mam o wiele mniej, tak, chciałem więcej, tak, tak, więcej czasu masz. Jest o wiele mniej czasu, serio. E, I tak jest dobrze, mam maksymalnie sześć lekcji w szóstej klasie. E, więc to, to jest, e, nie narzekam, szczerze mówiąc. Mogło być gorzej. Mogłem mieć osiem lekcji, mogłem mieć, nie wiem, dziewięć, mogłem wracać do domu o dwudziestej i, i nic bym nie miał z tego, więc YouTube'a wtedy bym nie prowadził. Będę nagrywał, tak, yy, właśnie. E, nie wiem, ile to będzie filmów w tygodniu. Planuję jeden film w tygodniu, na pewno jeden film w tygodniu. Chciałbym bardzo, ale powiem wam szczerze, że jeden film montuję czasem do dziesięciu godzin. I fokusa mi aparat nie łapie. O, złapał. No właśnie, oto jak to planuję, albo jeden film tygodniowo, albo dwa, co będzie bardzo ciężkie. E, pewnie ten jeden film tygodniowo pojawi się w weekend. Może będę robił tak, że po szkole, jak będę miał mniej zadane, mniej obowiązków, będę nagrywał, e, a z kolei W weekend montował. Filmy z tripa, no to było w ogóle coś, co, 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 co pochłaniało bardzo dużo czasu. Słuchajcie, lektor, efekty, to jakby muzyczka, dobranie jej, no to jest coś, co naprawdę zajmowało mi bardzo dużą ilość czasu. Doszedł też fajny sprzęcior. Jest to ta kamerka. E, I teraz tak, mam pomysł, e, żeby nagrać, mam nadzieję, że mi się złapie fokus, nagrać porównanie tej kamerki. Wiem, nie ma co porównywać, ale to byłby film bardziej ciekawostkowy i bardziej rozrywkowy z tą kamerką. Kamerką za dwieście złotych. No wielkością się różnią, nie? Może tak tego nie widać, ale ta jest bardzo malutka i leciutka, a ta jest bardzo ciężka i, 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 i duża. Wracając jeszcze do kwestii tripa, to możecie dać mi znać, czy na przykład wolelibyście do takich wyjazdów drugi kanał. Ten, kto by nie chciał w ogóle oglądać tripa, to y, tutaj oglądałby Minecrafta, który byłby na przykład nagrany na zapas, albo jakieś inne gry by się tu pojawiały podczas tego, kiedy normalnie trip dzieje się na drugim kanale. To jest coś, co tak ostatnio się nad tym zastanawiałem. I możecie też znać, czy chcielibyście coś takiego. Zaniedbałem trochę kanał i wiem o tym. W sensie ja się tak nie czuję, bo ja naprawdę podczas tripa strasznie dużo pracy wkładałem w to. Ale no statystyki poszły w dół, bo gwałtownie zmieniam content. Ja wiem, widzowie. Nie powinienem tak robić i załóżmy, że zrobimy do tego drugi kanał. Także napiszcie w komentarzach, czy zrobimy tak. Ewentualnie mam jeszcze pomysł, aby przekształcić na ten streaming, na którym i tak już nie streamuję, bo dostałem tutaj unbana na streamy. Po prostu w kanał właśnie, no, to, to tripa, nie? Piszcie w komentarzach pomysły na filmy. Mi to się strasznie przyda. Będę mógł tworzyć dla was coraz więcej kontentu. Tym czasem odratować kanał. I dzięki za film. Widzimy się w kolejnych. Cześć.